Sierpień jest pie-, przepięknym miesiącem, nie ma to jak lato w pełni. Przede wszystkim pewnie zauważyliście, że temperatury są coraz wyższe i jeszcze będą nam towarzyszyć przez długi okres czasu. Aspekty planet sięgają do tego, żeby nam tutaj podgrzewać atmosferę, a nie ją obniżać. Przede wszystkim w sierpniu takim dość ważnym as-, aspektem, który będzie miał miejsce, jest fakt, że Merkury będzie w retrogradacji. Natomiast może będę, będę opowiadała, najpierw wam opowiem ogólnie, a czego możecie, możecie się spodziewać standardowo poprzez dni. Jest to ogólna predykcja, żebyście mniej więcej wiedzieli, czego możecie się spodziewać. Nie zwracam tutaj uwagi na pojedyncze znaki, ale raczej na to, żebyście wiedzieli, gdzie i kiedy możecie się spodziewać jakichś zmian czy też korzyści. Także przede wszystkim początek tygodnia, początek miesiąca zaczyna nam się od lekkiej kwadratury Wenus z Uranem, która niekoniecznie jest najłatwiejsza w pożyciu. Um, nie, nie, niekoniecznie jest najłatwiejsza w pożyciu. Zaraz po niej mamy piękny nów w znaku Lwa na dwanaście stopni. Wenus przesunie się w znak Panny i Merkury wejdzie w ruch wsteczny w znaku Panny. Merkury będzie podróżował najpierw przez znak Panny, a potem w połowie sierpnia przesunie się do znaku Lwa, gdzie będzie ponownie przerabiał ścieżki naszych starszych, takich wcześniejszych tematów. Dodatkowo mamy Słońce tworzące sek-, sekstyl z Jowiszem, dodające nam kopa do działania. Mamy, e, Mars tworzący koniunkcję z Jowiszem, na który będzie warto zwrócić uwagę. Mars tworzący kwadraturę z Saturnem oraz Merkury tworzący kwadraturę z Uranem. I to wszystko nas, moi drodzy, prowadzi, <coughs> przepraszam Was, do jakże wybuchowej energii, która wypada nam na pełnię. Tak, pełnię. Pełnię, którą mamy dziewiętnastego tego też dnia, mamy masę aspektów, które będą nam dokręcały, dolewały go trochę oliwy do ognia. Mamy pełnię w znaku Wodnika na dwadzieścia siedem stopni, mamy Wenus tworzącą kwadraturę z Jowiszem, Wenus tworzącą opozycję z Saturnem, Jowisz tworzący pierwszą kwadraturę z Saturnem i Słońce tworzące kwadraturę z Uranem. Więc będzie to dzień, w którym dzieje się dużo naraz. I tak naprawdę zapoczątkuje kolejny ważny cykl, tak naprawdę dziewięciomiesięczny. Kwadratura Jowisza z Saturnem nie będzie pierwszą, kolejną będziemy mieli później na koniec tego roku, gdzie będziemy dogrywali, dobierali kolejne tematy. Słońce przesunie się w znak Panny, także troszeczkę nam się energia przesunie z tego ognia do ziemi, gdzie zaczniemy wprowadzać pewne struktury. Natomiast Merkury stworzy piękny sekstyl z Marsem, będziemy mieli też um, Wenus tworzącą pierwszy trygon z Uranem. Wenus na sam koniec przesunie się w znak Wagi, Merkury wejdzie w ruch progresywny w znaku Lwa i zakończymy miesiąc mając Wenus w trygonie z Plutonem. Jak to wszystko na nas wpłynie? Po pierwsze, sierpień, gdybym miała podsumować jednym słowem, lekka frustracja. Nie jest to najłatwiejszy miesiąc, on nie jest zły, ale powoduje u nas spory rozgardiaż. Dlaczego? Sam fakt, że Merkury jest w ruchu wstecznym, powoduje, że musimy wrócić do starych tematów, przemyśleć, po, powrócić, rozwiązać, um, zająć się jakimiś starymi sprawami, które niekoniecznie są od razu dla nas wygodne.
Więc to już na dzień dobry powoduje nam, dla nas tutaj lekką nerwówkę. Fakt, że Jowisz tworzy kwadraturę z Saturnem, co jest dość olbrzymim tak naprawdę aspektem, jednym z pierwszych. Ostatni raz, kiedy mieliśmy kwadraturę Jowisza z Saturnem, było to w dwa tysiące szesnastym roku. Nie był to najłatwiejszy aspekt, wtedy spowodował nam niesamowity napływ ludzi z zagranicy. To wtedy mieliśmy taki influx podróży, wyjazdów i tego typu spraw, więc ponownie możemy zobaczyć tego, tego typu zdarzenia. Dla Was to też może być moment, że powrócicie do jakichś projektów z tego czasu, zaczniecie analizować jakieś sprawy z tego czasu. Cokolwiek wtedy się wydarzyło, może teraz nabierać tempa. Ten dwa tysiące szesnasty do, troszeczkę będzie wracał, więc jeżeli nie był najłatwiejszy, no niestety możecie go ponownie odczuć. Natomiast co my tutaj mamy? Początek tego, początek miesiąca mamy Wenus w kwadraturze z Uranem, trudny aspekt, który tak naprawdę może doprowadzić do niejednokrotnej, a, niejednokrotnie do sytuacji, w których um, będziemy, będziemy musieli się zastanawiać nad e, rozstaniem. Możemy dojść do wniosku, że pewne umowy, pewne kontrakty, pewne relacje będą ulegały zmianie. Hmm. Będziemy musieli inaczej spojrzeć na nasze związki, na nasze, na nasze otoczenia. Uważajcie, bo to też będzie postawiało, postawi nam pytanie, ile jesteśmy w stanie znieść, ile jesteśmy w stanie tolerować. Ponadto mogą się pojawić spore rozmowy na temat tego, czy ktoś zwraca na Was uwagę, czy my czujemy się dowartościowani, czy stajemy się ważni. Dodatkowo przypomnijcie sobie, jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim w okresie lata Wenus była w ruchu wstecznym znaku Lwa. Może powrócicie do tematów z tamtych sytuacji, może powrócicie do konfliktów z tamtej, z tamtego momentu, albo pojawią Wam się szanse z tamtego okresu. To jest też moment walczenia bardziej o swoją suwerenność i stawiania granic, czyli ile jesteś w stanie znieść, co takiego jesteś w stanie tolerować. Dodatkowo mamy oczywiście nów w znaku Lwa, który nas zachęca do tego, żebyśmy walczyli o naszą suwerenność, nasze granice. Może to jest moment, w którym będziecie chcieli podjąć jakieś nowe działania. Pamiętajcie, nów nie daje rezultatów sam nów, tak naprawdę jest to kilka miesięcy, przynajmniej sześć miesięcy, zanim zobaczycie rezultaty, ale możecie, y, możecie zacząć wprowadzać zmiany. U, zapomniałam spojrzeć, Wenus w kwadraturze z Uranem może narozrabiać nam, jeżeli chodzi o kwestię wyglądu, więc uważajcie z eksperymentami, um, z eksperymentami. Natomiast e, nów w znaku, ale też możecie za, odważyć się zrobić coś, czego nie robiliście. Natomiast nów w znaku Lwa otwiera nas na pokazanie siebie, na nowy cykl, możecie rozpocząć nowe projekty, ruszyć się do przodu, a przede wszystkim zacząć działać. Wenus wchodząca w znak Panny troszeczkę sprowadzi nas do pionu, chociażby dlatego, że um, mi to się kojarzy Wenus w znaku Panny, tak jak wspomniałam, Wenus jest miłość, jak w poprzednich moich filmikach, natomiast um, Panna to jest dziewica.
Ale też i rzeczy starsze, rzeczy, które gdzieś tam były, rzeczy, do których się wraca, rzeczy, które się analizuje, coś, co by się chciało ponownie przeanalizować, na co by się chciało ponownie spojrzeć. Więc Wenus może w tym wypadku nas zachęcić do przykładowo skupienia się ponownie na starych sprawach. Wenus w znaku Panny to też może być tak, że możecie odkryć, że macie coś fantastycznego, starego. Sklepy z używaną odzieżą mogą nagle zacząć mieć dużą sławę, bo zapragniemy właśnie rzeczy, które są nietypowe, unikalne. Moda nam się może zmienić i możemy szukać tego typu też rzeczy. Staniemy się bardziej zorganizowani, podejście do naszych relacji partnerskich będzie ulegało zmianie, bo możemy dojść do wniosku, że zależy nam na czymś bardziej trwałym, na czymś bardziej korzystnym, na czymś bardziej stabilnym, przewidywalnym. Przestaniemy szukać zabawy, a zaczniemy szukać związku jako stałego związku. Merkury wchodzący w ruch wsteczny, no to standardowo Merkury w ruchu wstecznym już jest w strefie cienia i pozostanie tam, mimo że będzie w ruchu wstecznym najpierw w znaku Panny, potem przesunie się w znak Lwa. Merkury będzie wkraczał później w znak Lwa, żeby Was nie okłamać, bodajże dwunastego, jakoś tak w tym momencie. Czu, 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 czu. No gdzieś koło dwunastego czy trzynastego będzie wchodził, wkraczał w znak Lwa i będzie podróżował tam sobie i pozostanie tam do momentu, aż wejdzie w ruch progresywny, czyli dwudziestego ósmego. A więc będzie podróżował przez znak Lwa, natomiast całkowicie wyjdzie ze strefy cienia dopiero jedenastego września. Więc będzie to moment takiej frustracji, reorganizacji czasu, zwrócenia uwagi na to, na czym Ci zależy, jakie miałeś projekty, czym, w jaki, w jaki sposób chcesz być poznawany, co takiego musisz zrobić. Szczególnie będzie to odczuwalne dla oczywiście takich znaków jak e, bliźnięta, panna, e, koziorożec, jak i lew w momencie, kiedy Merkury wejdzie tam w ruch wsteczny. Więc będzie to czas, kiedy będzie trzeba przemyśleć pewne tematy. Byki również mogą odczuć Merkury w ruchu wstecznym, bo też będzie na nie tutaj wracał, szczególnie w momencie, kiedy przekroczy znak lwa. Natomiast siódmego Słońce tworzy sekstyl z Jowiszem, dodaje nam takiego kopa do działania, takiej sprawczości, poczucia, że możemy działać. Czwartego mamy w ogóle rytuał, rytuał odcięcia, natomiast trzynastego odbywa się rytuał miłosny, tuż przed tym, kiedy to Mars tworzy koniunkcję z Jowiszem. Jest to taki moment życia, żyję po swojemu, działam jak chcę, mobilizuję się, realizuję swoje plany, zwracam przede wszystkim uwagę na swoje potrzeby. Będzie to taki moment otwarcia się na coś nowego, odważnego, coś pięknego. Możecie poczuć, że chcecie się bawić, że chcecie próbować nowe rzeczy. Mars w koniunkcji z Jowiszem w znaku Bliźniąt może zapoczątkować nową edukację, nowy kurs, nowe szkolenie. Możecie zacząć być bardziej hop do przodu. Szczególnie odczuwalne to będzie dla takich znaków jak oczywiście baran, bliźnięta, w których to znaku się dzieje, i wszystkie znaki zmienne, czyli panna, strzelec i rybki, które najbardziej to odczują. Zaraz po tym, po tym jakże optymistycznym aspekcie mamy Mars w kwadraturze z Saturnem. Auć, zaboli. Po pierwsze, Mars w kwadraturze z Saturnem może powrócić Wam do tematów związanych z mm, kwietnia. Po drugie, mogą się pojawić nieporozumienia, zgrzyty, ale też i będziecie musieli coś zmienić w Waszym podejściu. Mars w znaku Bliźniąt, czyli Waszej komunikacji. Może będzie trzeba coś przemienić, przełożyć, przekładać. Dodatkowo będzie trzeba powtórzyć jakiś temat. Może będziecie musieli przekształcić Wasze podejście do pracy. Czyli Wasza praca będzie musiała ulec zmianie, bo tak jak stoi w tej chwili, będzie wymagała zmian. osiemnastego Merkury tworzy kwadraturę z Uranem. Kolejna kwadratura, którą już niedawno mieliśmy, więc nieporozumienia mogą się pojawić, zgrzyty. Może będzie trzeba się od, odseparować od czegoś, co i tak nie działa, czyli nie działa jakiś system, trzeba go zmienić. Możecie poczuć po prostu taki moment, uff, ile można, tak? dziewiętnastego mamy rytuał pełni, także przyciągamy pieniądze. Jest to przepiękny dzień. Naładowany tak naprawdę początkiem na kolejnych dziewięć miesięcy, do momentu, kiedy Jowisz będzie w znaku, um, w znaku Bliźniąt. Czyli mamy rytuał pełni, dodatkowo Wenus tworzy kwadraturę z Jowiszem, dodaje takiego optymizmu, pewności siebie, wiary w siebie. Prawa kobiet mogą w ogóle być bardzo brane pod uwagę, czyli tutaj te ograniczenia prawne, zdrowie kobiet może być bardzo istotne, szczególnie że Wenus mamy w znaku Panny, więc tematy zdrowia też mogą się pojawiać i pracy nad zdrowiem. W ogóle wszyscy możemy dojść do wniosku przez sierpień, że chcemy zmienić naszą strukturę, chcemy więcej ćwiczyć, chcemy więcej dbać o siebie, w ogóle pilnować, zwracać uwagę na nasze potrzeby naszego ciała. Dodatkowo Wenus tworzy kwadraturę z Saturnem, możemy stawiać granice w relacjach, może to być moment, w którym pracę będziemy chcieli dostosować i pozmieniać. To też będzie moment podejmowania ważnych decyzji na temat waszego życia zawodowego. Tego też dnia Jowisz tworzy kwadraturę z Saturnem, co jest mega ważnym aspektem, ponieważ jest to przede wszystkim pierwsza z trzech tego typu kwadratur. Pierwsza, kolejną będziemy mieli w grudniu, a dokładnie rzecz biorąc w okresie Wigilii. To będzie moment, kiedy możecie rozpocząć coś nowego, możecie wyskoczyć za jakimś, coś, co chcecie rozwojowego, wprowadzacie struktury w jakiś rozwojowy projekt, który chcecie. Czyli teraz to nabiera tempa, rusza z jakimś projektem, potem koło grudnia będziecie go jeszcze ponownie przemieniać, przekształcać. Um, możecie też wracać do jakichś projektów, które były w okresie grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dlaczego wracać? Saturn jest w ruchu retrogradacyjnym. Jowisz, mimo że jest w znaku, w którym ma upadek, to i tak jest silniejszy tutaj, więc y, mogą się pojawiać właśnie nowe pomysły. Może będziecie chcieli coś wy, zmienić, y, zmienić w życiu. Rząd nasz może się bardzo zmienić, bardzo przekształcić. Możemy pójść w zupełnie nowym kierunku. I w ogóle nurty będą bardzo, bardzo zmienne. Tak naprawdę praktycznie każdy znak odczuje tą zmianę w jakimś mniejszym czy większym stopniu. Słońce wejdzie w znak Panny od dwudziestego, na przełomie dwudziestego.
Merkury tworzy koniunkcję z Marsem, dodając nam kopa do działania około dwudziestego czwartego, także poczujemy taką większą siłę sprawczą. Wenus tworzy trygon z Uranem dwudziestego siódmego. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ początek miesiąca zaczyna kwadraturą, więc teraz będziemy mieli jakieś wyzwania, będzie trzeba postawić na siebie, a potem poczujecie poprawę, taki pęd, ruszanie do przodu, coś wreszcie zacznie się klarować, dodając Wam takiego uczucia sprawczego. Możecie wtedy naprawić konflikty, wzmocnić swoją pozycję finansową, zacząć inwestować, zyskiwać pieniądze. Coś zaczyna nabierać tempa. Merkury wchodzący w znak progresywny w dwudziestego ósmego w znaku Lwa może właśnie Wam pozwolić, żeby ruszyć z jakimiś kontaktami, możecie ruszyć z projektami, które wcześniej by, nad którymi pracowaliście. Zaczniecie nabierać takiego momentu, komunikacja też nam się poprawi, ale ponownie im bliżej końca tego tygodnia, tego miesiąca będzie bardziej uf i taka mocno do przodu. Wenus wkraczająca w znak wagi, w miejsce swojego władania na koniec tego miesiąca, kiedy też mamy rytuał ochronny, mocno nas zmotywuje do prowadzenia takich bardziej dyplomatycznych rozmów, większego zrozumienia dla partnera, dla związku. A żeby tego było mało, na sam koniec miesiąca Wenus tworzy trygon z Plutonem, dodając nam władzy. Więc zaraz w znaku wagi może budować relacje, tworzyć związki, tworzyć siłę, ale też możecie ruszyć z projektami, które będą dla Was bardzo ważne. Komunikacja nabierze tempa, poczujecie końcówką tego miesiąca mocną siłę sprawczą. Więc podsumowując, większość tego roku, tego miesiąca skupia się na tym, na tym, żeby poprawiać, regulować, wprowadzać jakieś rutyny, może zmienić styl życia, powprowadzać jakieś zmiany, tylko po to, żeby na koniec tego, im bliżej końca tego miesiąca, właśnie od tej pełni zacząć realizować więcej swoich możliwości, zacząć ruszać z projektami, a na sam koniec tego miesiąca po prostu podejmować kroki. Ja Wam życzę cudownego miesiąca.